Siemano moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Troszeczkę jestem chory, więc mogę mieć zmieniony głos. Pamiętacie Aprilę? No to dzisiaj mamy sytuację odwrotną. Mamy piękną Hondę, sprowadzoną z Anglii. Praktycznie w pełni sprawną. To znaczy przyjechała do mnie na podstawowy serwis olejowy. W ogóle podstawowy serwis oleje, filtry, zajrzenie do przekładni, niedziałający rozrusznik, ale podejrzewam akumulator, że jest uszkodzony albo po prostu rozładowany. I generalnie na taki podstawowy przegląd. Zajrzenie do klocków, sprawdzenie jak się w ogóle ma stan napędu, sprzęgło. No, będziemy tutaj po kolei wszystko opisywać. Motocykl jest ładny, naprawdę jest zadbany. Zobaczcie. I aż czuję, że się będzie przy nim bardzo fajnie robiło. Ładna jest, nie jest ani nigdzie popękana, lakierek ładny. Lakier jest pierwszy, siodełko ładne, niespękane, taki kuferek akcesoryjny. Jest fajna. No tutaj może tablicy nie będę pokazywał, bo to nie jest mój motocykl, chociaż jest angielska, ale nie będę pokazywał. No i co? Przystępujemy zaraz do roboty, sprawdzimy sobie akumulator, bo podejrzewam, że główną przyczyną niedziałania rozrusznika nie jest usterka rozrusznika, tylko właśnie rozładowany albo uszkodzony akumulator. Także bierzemy się do roboty. No powiem Wam, że jestem w szoku. Naprawdę jestem w szoku. A dlaczego? To zajęło mi 5 minut. Dlaczego? Odkręcamy kilka śrubek i co się dzieje? Popatrzcie. Ściągamy całą skorupkę. Nie musimy odkręcać siedzenia, kufra, owiewek, nic. Schodzi cała skorupka. Powiem Wam, takie rozwiązania zajebiste. Teraz mam dostęp do tego, co potrzebuję oczywiście. Ale to jest, nie wiem, 2, 4, 6, 8 śrubek. I schodzi cały korpusik. Honda, ok. Ja tłumaczę zawsze, żeby przekładnię CVT serwisować, zaglądać tam minimum co 2-3 tysiące kilometrów. No ale niektórzy ludzie tego nie wiedzą. No i teraz tak, mamy tutaj kopniak nożny. Zacznijmy od tego może, z czego on się składa. No jest nóżka, wiadomo, jest kopniaczek. Tutaj z frezem. Później jest półksiężyc z ząbkami. I ten półksiężyc był już wymieniany, bo nie ma logotypów Hondy, bo to jest Honda. Model Wam się tu wyświetli, bo ja nie pamiętam jaki dokładnie. Pojemność 100. I on był wymieniany, tylko problem polega na tym, że zobaczcie, ząbki wyglądają jako tako. Ale ten ostatni No wygląda, jakby był przynajmniej spawany, albo coś się z nim stało. Dalej na ten półksiężyc wchodzi taka tulejka. To jest bardzo istotne, żeby to tu było. I podkładka. Podkładka jest ważna, bo ona oddziela tą tulejkę od tego, żeby te dwie powierzchnie, czyli ta z tą, nie tarły o siebie. Dalej mamy akurat w tym przypadku tego motocykla taki krążek plastikowy, taką tulejkę redukcyjną. Próbuję coś tu z ostrością zrobić. O! I ona sobie nachodzi akurat w tym przypadku w ten sposób. No taka tulejka redukcyjna. Mamy dwie podkładki oczywiście. Mniejsza idzie tutaj na napęd bezpośrednio ze startera z kopniaka, większa idzie tutaj. Mamy tutaj sprężynkę powrotną i gdzieś tu jeszcze był pierścień Segera, o właśnie ten, który zabezpiecza ten półksiężyc przed wysunięciem się. No i teraz gdzie leży problem? No problem leży między innymi, jak widzieliście, w zębie startera nożnego. No i tutaj też nie jest za ciekawie, bo wygląda to średnio. Średnio pod względem takim, że zobaczcie, cały jest dobry, a jeden tutaj element niestety jest wyłamany. I tutaj też jest lepszy model zastosowany, ponieważ też ma kanaliki na smar. Chodzi o to, że jak się ten kanalik posmaruje, wkłada się go tutaj, o w ten sposób, momencik, no to ten smar cały czas tam, prawda, pracuje. Tańsze zamienniki niestety nie mają tego tutaj, tego rowka na smar, no i to zdaje egzamin tak sobie. Za taki kit trzeba zapłacić gdzieś z 3 dyszki, a dobrej jakości, a na Allegro można kupić za 9 zł, co nie jest raczej rozsądne. I tak, zadzwonimy zaraz do właściciela, zapytamy co dalej, bo tak, tuleja jest dobra, nie ma tutaj zbyt nadmiernego luzu w obudowie, więc do wymiany byłby tylko półksiężyc i napęd ze startera nożnego. No niestety, niesmarowanie tych elementów niesie za sobą takie konsekwencje, dlatego proszę i zawsze powtarzam, zaglądajcie do swoich przekładni, w ogóle do swoich motocykli. Jeśli tego nie potraficie zrobić, oddajcie to do serwisu, który zajmie się tym w sposób chociażby półprofesjonalny, a najlepiej profesjonalny, bo różnie to jest z tymi serwisami. Ja potrafię, robię sam, robię komuś. Serwisujcie, naprawdę, bo szkoda naprawdę później takich obrazków oglądać. To się samo nie zrobiło, przecież to się samo nie wyłamało, albo komuś się kopka zatrzymała i walił z buta na siłę, aż zerwało. Tak samo się stało z tym trybem tutaj, prawda? Przecież to widać, że coś tutaj się zadziało niestety. Urwało w końcowej, bo to chodzi w ten sposób, prawda? No i pewnie jak było przy końcu, zblokowało, ktoś uderzył i wyrwało. Wyrwało jeden ząbek.
No cóż, zadzwonimy zaraz do właściciela i zapytamy. No i moi drodzy, tak, mieliśmy wymieniać grzechotkę startera nożnego. Po zweryfikowaniu ceny części, która jest przerażająca, ponieważ kosztuje grzechotka 320 zł,
No, God! No, God, please, no! No!
a bywa po 360, zapadła decyzja, że zostawiamy starą grzechotkę. Po prostu to rozebrałem, nasmarowałem, wyczyściłem, nasmarowałem. Ustawiłem to tak, że ten złamany ząbek nie łapie za półksiężyc. No i to działa. To działa, natomiast no jak właściciel będzie w przyszłości chciał, jak to się zepsuje do końca, wymienić, no to wymienimy wtedy, ale no mówię, to jest 300 chyba 20 zł. Występuje tylko oryginał Hondy. No i niestety taka cena jest. No do Chińczyka kosztuje taki gotowy zestaw stówkę. No a tutaj niestety pojazd markowy. No i za części trzeba płacić, chociaż nie widzę logicznego uzasadnienia ceny tej części. Natomiast no tak niestety jest. O ile z zewnątrz Honda wyglądała ładnie, no niestety o tyle już po częściowej weryfikacji już nie jest tak super ekstra. To znaczy, no niestety motocykl z Anglii ma to do siebie, że tam pada deszcz. No i widzicie, rama tutaj była ratowana już. Ktoś to malował. Powinna mieć taki kolor. No ale jest pomalowana. No dobra, tutaj ok, jeszcze jest pociągnięte woskiem jakimś po wierzchu. Ale teraz, dlaczego rozrusznik nie działa? No bo przykręcimy kluczyk. Rozrusznik chodzi. Problem polega na tym, że nie ma tutaj w tym konkretnym pojeździe Bendixa. Teraz już to poskładałem, to Wam nie pokażę, ale mam zdjęcie, które się tu wyświetli. I problem polega na tym, że albo motocykl upadł, albo ktoś go uszkodził, nie wiem w jaki sposób, ponieważ w karterze jest odlany element, gdzie wkłada się Bendix razem z tulejką mosiężną albo z brązu, różnie to bywa. I ten element odlany w karterze jest ułamany.
O kurwa!
Tutaj Wam się wyświetli zdjęcie. No nie wiem, jakim trzeba być magikiem, żeby coś takiego zrobić. Bendixa nie ma i raczej nie będzie to chodzić, ponieważ to już jest jakimś klejem poklejone czy pospawane, trudno to wyczuć, widzicie na zdjęciu. Natomiast naprawa tego może polegać jedynie na wymianie albo jednego karteru, albo niestety całego silnika.
Spierdalaj!
No więc decyzja zapadła taka przez właściciela, że po prostu zostawiamy to. Jak przestanie działać kopka, czy coś się uszkodzi do końca, wtedy wyjedzie cały słupek. Po prostu włożymy silnik. Dalej. Przekładnia CVT, napęd startera nożnego naprawiony. Czekam na filtr powietrza, bo też był zagruzowany totalnie, ale tak.
On sobie po odpaleniu chodził w ten sposób, że dodawał sobie i odejmował gazu. Więc tak, ten przewód założyłem ja, nowiutki. On tu idzie do pokrywy, do tej pokrywy tutaj od głowicy. Był połączony przez kogoś w ten sposób, że była tu włożona taka wstawka, średnicówka taka, taki króciutki element, w to był włożony mniejszy wężyk i założony tu. Nie skręcone żadną opaską, po prostu włożony wężyk w wężyk. No i to nie miało prawa działać, ponieważ on sobie po pierwsze ssał lewe powietrze, chociaż nie wiem, bo tu jest jakiś chyba separator. Ale to było połączenie nieszczelne, później Wam pokażę. Przewody podciśnieniowe od króćca były złożone z trzech. To było obcięte, wstawiony jeden w drugi. Później on idzie tam do zbiornika paliwa. Widzicie, jeden idzie... O, nie wiem, czy to teraz pokażę. O, jeden idzie tutaj i tu idzie paliwko bodajże. Tak. Górny to jest paliwo, dolny sobie otwiera membrankę. No to one tutaj też były obcięte i połączone. Generalnie trzy wężyki złączone w jeden, co nie miało prawa działać. To przy większym jakimś szarpnięciu by się rozłączyło. To tak, do wymiany jeszcze jest króciec gaźnika. Jeszcze nie, ale już niedługo. Ponieważ, zaraz wam to spróbuję pokazać. O, tutaj koło wężyka w tym miejscu, tu jest pęknięcie. Z czasem ono się będzie niestety powiększało. No i króciec będzie do wymiany. Jeszcze chodzi, ale będzie do wymiany. Górna część membrany jest tutaj na rancie spękana. Niestety. A nie są to tanie elementy. I teraz problem jest jeszcze, że on po odpaleniu dodaje sobie gazu. Odejmuje, dodaje sobie gazu. Tu jest jakieś podciśnienie zaślepione. Nie wiem dlaczego, muszę rozkodować na serwisówce, co tu ma iść. I tu na filtrze powietrza też jest coś zaślepione. Też nie mam pojęcia co. Będziemy tutaj dochodzić do tego. Jeszcze może być automat ssania uszkodzony, ale to zobaczymy. Chociaż on pali na zimnym dobrze, więc teoretycznie powinno to działać. No zobaczymy. Ja w ogóle odkręciłem ten zbiornik paliwa, odchyliłem go i te wężyki powymieniałem na nowe. Tutaj troszkę grubszy, tu cieńszy idzie. Są połączone nowe. Ten jest nowiutki. Jest nowy olej zalany. Jest nowy olej w przekładni. <coughs> Przepraszam. W przekładni tej napędu koła tutaj, tej przekładni. To jest nowiutki olej do takich przekładni. Nowy olej w silniku. Akurat tu 10W40. Fajne jest to, bo tu nie ma filtra oleju. Jest z drugiej strony wkręcana śruba na sprężynie i jest takie sitko wstępne. Silnik też został przepłukany płukanką, bo tam jakieś wióry z silikonu, no coś tutaj się działo. No tutaj widać, że niestety motocykl jest z Anglii.
No i doprowadzam go tak do kulturalnego stanu. Czekam jeszcze na filtr powietrza i mam tutaj jeszcze założyć nowe opony. Tutaj jest jakaś dziurka w tłumniku, ale tego nie będę ruszał. No i będzie weryfikacja. Silnik jest w miarę prosty, nieskomplikowany, chłodzony, jak widać, wichrem. W sumie tyle. Tyle. Doprowadzę to do ładu i porządku, powymieniam przewody, które wymagają wymiany i dowiem się jeszcze, do czego są te zaślepione króćce, czy one w ogóle mają być, czy to może jest króciec od jakiegoś innego modelu. Wariator, pasek, sprzęgło w doskonałym stanie, akurat tutaj ktoś tego po prostu nie zepsuł. Nie udało mu się. Napęd przekładni CVT startera nożnego nasmarowany, powyciągany, powyczyszczany, nasmarowany, poskręcane. Nawet taka głupia pierdółka, ten wężyk sobie wisiał luźno, to zamocowałem na fabryczne mocowanie, tak jak ma być. Zajrzę jeszcze tutaj do hamulców z tyłu, do hamulców z przodu, wymienimy opony, założymy ten korpusik na górę i motocykl będzie gotowy już do tego, że można nim spokojnie jeździć. Oczywiście ktoś tutaj wcześniej był, bo jak kleili tam karter, no to oczywiście rozebrali pokrywę i zobaczcie, śruby mają być takie, a brakowało jednej. No to nie miałem konkretnie takiej, o. Gdzie to jest? O takiej. No ale założyłem imbusik. Lepsza taka niż żadna, bo to jest jakby część karteru silnika. Fajnie było, jakby wszystkie śruby były. Kopka w końcu zaczęła chodzić. Ma troszeczkę luzu. Nie za duży, ale troszkę na tej tulei jest luz, co widać. No na to nic nie poradzimy. Na to nic nie poradzimy. Komplet dostępny jest z Hondy, czyli tam jest grzechotka, półksiężyc, tuleja. To tam sama grzechotka kosztuje 320 zł, więc koszty są tragiczne. Na razie to jest po prostu posmarowane, powyczyszczane, nasmarowane, żeby to miało szansę chodzić. No i chodzi. Widzicie? O, puszczamy i kopniak wraca do swojej pozycji wyjściowej. A wcześniej było tak, że po prostu jak się nacisnęło tak, to on się blokował w tej pozycji. Zostawał mniej więcej tak. Teraz już wraca. Cóż, to chyba tyle. Jak będę miał coś ciekawego, jeszcze jakiś newsik, no to wam pokażę. Jeszcze wam pokażę te wężyki, jak one wyglądały, bo sobie je zostawiłem na pamiątkę.